Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Słodko-Gorzkiego Życia. No i kochani, nadal mamy zimę tutaj. Nasze dzieciaki, słuchajcie, wróciły już ze szkoły. Jest poniedziałek, godzina 15. I ja tutaj, tak jak mówiłam, troszeczkę domek umeblowałam. Oni byli, słuchajcie, na zakupach, także ja Wam tutaj na szybkości pokażę, co tutaj stworzyłam. Starałam się nie dawać, słuchajcie, zbyt dużo, zbyt jakoś tak, wiecie, dekoracyjnie. Po prostu takie rzeczy, które każdy nastolatek w pokoju chciałby mieć. Wiadomo, jakieś obrazki, zdjęcia, plakaty, takie bardziej nastolatkowe rzeczy, chociaż no pamiętajmy, że oni jednak muszą być troszeczkę bardziej dorośli już niż tacy przeciętni nastolatkowie, no bo zostali sami, zostali bez rodziców. Dobra, więc my sobie tutaj włączymy wszystkie światła, a ja z tego miejsca na początku chciałam Wam przypomnieć o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, bo jest sporo osób, które oglądają, a nie subskrybują. Także polecam, <laughs> polecam. No, sama siebie polecam, tak, okej. Nieważne, słuchajcie, ale tak, ale łapeczki to są zasięgi, także tutaj właśnie chciałam Was prosić o łapeczki w górę. No i dobra, kochani, tak tutaj wygląda kącik naszej Zojki. Dałam właśnie tutaj zdjęcia, dałam tutaj tablicę korkową, poprosiliśmy właśnie tutaj o znalezienie korespondencyjnego przyjaciela lub tam przyjaciółki. Zobaczymy, słuchajcie, bo jakaś poczta do nas przyszła, więc może ktoś nam odpisał. To się na skrzynce sprawdza, czy tutaj, nie wiem, nigdy się tym nie zajmowałam, także właściwie jak sobie tutaj szukałam jakichś fajnych obrazków, to znalazłam tą tablicę i tak mówię, a czemu by nie? Tutaj mamy jeszcze postawione walizki, no bo słuchajcie, wszystkiego nasza Zoja nie wypakowała, stwierdziła, że to nie ma sensu, nie ma też wiele szaf kupionych, no bo nie będzie tutaj mieszkać zawsze, więc po prostu takie rzeczy, powiedzmy letnie, o, bo skoro mamy zimę, to letnie rzeczy ma pochowane w tych walizkach. Oczywiście mamy portret z naszą mamuśką, to jakieś kotełki, gitarę, na której Zojka już grała. No i tak jak mówiłam, zobaczcie, jakieś książki tutaj, no po prostu powiesiła sobie firanki, zasłonki, lustro, sobie powiesiła pówkę, tą komodę jej zostawiłam, po prostu jakieś popierdółki tutaj poukładałam. Tutaj mamy to, co ona znalazła na Sulani, prostownica, przepiękne obrazy. No i tutaj też zasłonki i po prostu mamy łózio, takie o, zwykłe łóżko. No i tutaj dla koteczka. Salon się prezentuje tak, widzę, że coś tutaj się stało z firaną. Po prostu kanapa, stolik, też nic takiego specjalnego. Tutaj mamy postawione dwa krzesełka.
właśnie dla gości, jak ktoś przyjdzie, żeby mogli sobie ewentualnie jeszcze usiąść na jakichś, wiecie, imprezach. Bartek szafy pozostawiał, tutaj też ma popakowane rzeczy, ma pufę, ma też gitarę, też grał właśnie na gitarze. No i słuchajcie, każdy ma po swoim laptopie, dałam im po prostu, wiecie, oni może pójdą na studia, to znaczy Zojka na pewno, Bartek nie wiadomo, więc niech mają, tym bardziej, że ja chciałam troszeczkę ich może z tych pieniędzy, troszeczkę im się pozbyć tych pieniędzy, żeby oni też nie mieli tak dużo. Plakaty te, co on sobie znalazł, popowieszałam, chyba ten. No i jakieś inne znalazłam, to też powiesiłam mu tutaj na ścianie. Mamy odkurzacz, mamy rumbę, bo nasz kotek jest kotkiem włochatym i gubi sierść. Tak, Bartka poprzebierałam, ale to słuchajcie, zobaczycie już chyba po prostu w czasie gry, już nie będziemy sobie wchodzić do kasa. Bartek widziałam, że zaprosił też jakąś Monikę, tylko ja nie wiem, gdzie ona jest. Czy to ty jesteś Moniką? Tak, ty jesteś Monika Langrab. O, dobra, no to weź tutaj trajkocz z nią. O ulubionym zespole czy czymś tam. Kto do ciebie dzwoni? Hej, piękna. O, kurczę, patrzcie, bo ja jej dałam, wiecie co, na kompie, żeby ona sobie tam z kimś pisała i ona z tym chłopakiem ma już pasek różowy. Ja nie wiem, słuchajcie, troszeczkę mają zielonego, troszeczkę mają różowego, ale czy my gdzieś pójdziemy? Kurczę, a może... Nie, weźmiemy, zrobimy tak i my go zaprosimy do nas. Weź, gdzie jest, która to jest nasza? Ta jest chyba nasza. O Jezus, rachunki mamy. Dobra, opłać rachunki. Widzę, że tutaj ta pani ciekawie jest ubrana, ale dobra, dobra, no trudno, najwyżej trzeba płacz z powodu oglądania czyjejś śmierci. Nie, może tak na początku nie bardzo. Weź tutaj tą pocztę, bo jestem ciekawa, co to przyszło tutaj. No i tak, i oni mają projekty do zrób... Ej, a skąd my to mamy? Sprzedajmy to? Nie wiem, nie chcę tego. Dobra, ty masz tutaj swój projekt. Widziałam, że Bartek też ma swój projekt. On ma też właśnie w aspiracji, że musi ukończyć projekt. Czy on by mógł z tą dziewczyną coś tutaj, wiecie, w grupę wejść i robić razem z nią ten projekt? Czy tak raczej nie bardzo? Weź ją dodaj do grupy. Nie, ale możesz zacząć pracować i chyba możesz ją poprosić o pomoc. Pokażę Wam tutaj właśnie, chodź Zojka. Chodź tutaj, wytyrtolisz, a on śpi. Ma jeszcze w miseczce jedzonko, także nie będziemy mu jej dodawać niepotrzebnie, bo potem się zaśmiergnie. Damy jak już zje wszystko. No i chodź zobaczymy tego, sprawdź odpowiedzi. O właśnie, o to chodzi i zaprośmy tego Harry'ego. Tak. O, tutaj widzę, że poznałaś Mako. Ja sobie też tutaj stworzyłam paru simów i parę simek w wolnym czasie, właśnie żeby oni ich poznali w szkole. Jestem ciekawa, czy Bartek poznał któryś z tych simów, których ja stworzyłam, ale chyba nie. Chyba nie. Dobra, no ale zaprosił tą Monikę, ta Alicja też spoko, też jest nastolatką, Jolanta, no i spoko. Ja tak myślę, kochani, czy my się dzisiaj gdzieś wybierzemy?
A możesz ją poprosić o pomoc? Poproś o pomoc przy projekcie, o. Nie płacz, Bartuś, ja wiem, kurczę, że mama ci tam umarła, ale no kurde, blaszka, no co mam zrobić? Nic nie zrobię. Dobra, dawaj. Co za szyk? Czekaj, czekaj. Zdaje się, że mam nowego korespondencyjnego przyjaciela z Bridgeport. I będziesz miała tutaj? Ej, a gdzie masz tą... Gdzie ona będzie miała tą... Iść do pracy? <gasps> A gdzie ty idziesz do roboty? Ej, a bo ty jesteś tą cheerleaderką, da... Nie, nie idź do roboty, opuść. Czekajcie, a gdzie ona będzie miała tą pocztówkę? Czy to będzie w skrzynce jednak? Zadzwoń tam do tego chłoptasia. Kurde, blaszka, no bo ja myślałam, że ona tę pocztówkę tutaj będzie miała w wyposażeniu. Czy to jeszcze nie? Pokaż mi to społeczne. Napisz list do Bridgeport. Aha, to może muszę napisać i on mi odpisze, czy tam ona... Kurde, blaszka, nie mam pojęcia. Okej, mamy coś do jedzenia, bo coś rano robiłyśmy, widzę, że jest też zepsute jedzenie, ale o Jezus, ile my tu mamy żarcia! Jakość normalna, no dobra. I niech oni sobie tutaj wszyscy zjedzą. Co z tymi rurami jest? Jest coś? Tak, jest coś z rurami. Rano nam się zepsuło tutaj i nie mieliśmy prądu. Sprawdź, co u Sima Harry. Chodź. On jest wnerwiony chyba, ale pokażę Wam go, zobaczcie. Tak go sobie tutaj... Myśmy ich chyba nawet... Jesteś tutaj. Myśmy chyba ich nawet zaczęli na live'ie tworzyć, czy ja coś pokręciłam? Kurde, teraz nie pamiętam. A ten pan w różowych to jest dorosły. Dobra, rozmawiaj o zainteresowaniach. Weź z nim troszkę pogadaj może. Możesz go też właśnie dodać do grupy. Czy nie? Działania, dodaj do grupy i przyjdziecie sobie coś zjeść. Weź porcję razem. Ty też możesz wziąć porcję razem tutaj z koleżanką, skoro mamy już, skoro już przyszła po prostu, rozpoczął się festiwal. Tak, pójdziemy zaraz sobie wszyscy, tylko niech oni zjedzą. Czy ten festiwal jest tutaj? Gdzie to jest? Chyba nie. Nie, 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 to nie jest tutaj. Dobra. No, więc jestem ciekawa, kiedy my dostaniemy tą pocztówkę. Kurde, nie wiem. Ale weź ty tutaj z nimi pogadaj. Ty widzę, że może tutaj z tą Moniką chcesz pogadać. Rozmawiaj o zimnej pogodzie. O, idzie do nas Harry. Ej, Harry, tak jak ojciec nasz. Kurde, blaszka, czy to zbieg okoliczności, czy o co chodzi? Kawa czy herbata? Oj, ty będziesz musiał jeszcze się wykąpać. Dobra, zostaw ten projekt. Chociaż kurde, on miał to zrobić w aspiracji. Ukończ Sabrina, cicho bądź Sabrina, co ty tam gadasz? Kocie, złaź mi z tego żarcia. Co tu jest? Zobacz, nic się nie dzieje. Idź zjeść. I jak sobie Zojka zje, to pójdziemy. Co to jest? Czy to były... Dobra, musimy tutaj zadzwonić znowu do administracji.
Nibs.
Zadzwoń tam do tej administracji. Będziesz brała? No to dalej bierz, bo chcę schować. Halo? Dalej, bo chcę iść na ten festiwal. No i dobra, słuchajcie, kochani, dotarliśmy. Ja widzę, że tutaj są w ogóle jakieś kręgle. Ja nie wiedziałam o tym. Patrzcie, może pójdziemy sobie pograć? Co wy na to? W ogóle Zojka to najradośniejsza godzina dla skąpych simów. Drinki popnij, ale nie, my drinków pić nie będziemy. Weź sobie skorzystaj z toalety może najpierw. Czy są tutaj toalety? No muszą być toalety. Chodź sobie skorzystaj. Kupa kabina, co? Skorzystaj ty. Ty byś się musiał wykąpać, śmierdziochasz. Dobra, ale kto tutaj może są jeszcze? Patrzcie, Penny Pizza jest seniorką. Tu jest pani dorosła, pani dorosła. A gdzie jest ta twoja Monika tutaj, twoja koleżanka? No to weź może... A czekajcie, bo gdzieś idzie sobie. No to dobra. Pogramy sobie, zaraz sobie pogramy, tylko poczekamy za Zoją. Zróbmy właśnie o księżycowe kręgle sobie. Halo. Sobie o. Zaproś do gry w kręgle. Sobie zrobimy 3 rundy, bo to i tak trwa wiecz. Ej, a gdzie jest nasza ekipa? Kurde blaszka, no. Podejdźcie tutaj razem wszyscy. Tak sobie patrzę, słuchajcie, tutaj. Weź tutaj może się z tą panią też przywitaj, chodź, przyjazne powitanie. Tu idzie jakaś pani w niebieskich włosach, młoda dorosła. Trzeba się poznawać, słuchajcie, z tymi ludźmi. Może akurat ktoś gdzieś kiedyś nam się, wiecie, nawinie tak, że spędzimy z nim resztę życia. To znaczy nie my, ale nasi simowie. Dobra. Muszę jej, słuchajcie, zrezygnować z tego cheerleadingu. Ona teraz nie ma czasu na to. Graj w kręgle. A, tak sobie możemy zrobić. Dobra, to zróbmy to tak. A czemu oni mi się nie przebierają? Co? Czemu się nie przebierasz? Bartek, co ty odpierdzielasz, chłopie? Łazisz jak jakiś pokręcony. Weź zmień strój, weź sobie taki masz sweterek tutaj, proszę cię bardzo, sobie załóż. Zrób szał, zrób szał. Ty też się przebierz, droga koleżanko. Zmień strój. <clears throat> Pokażcie no mi tutaj szybciej. Ty, ty, ty. Dalej, no patrzcie, te Simsy to są ostatnio jakieś takie... Dobra. Gramy? Gramy my czy nie gramy? Halo? Pani Monika, Pani Moniko, proszę się przebrać. Ja panią tutaj, kurde, nakłonię do tego. Proszę bardzo, dreser, zmień strój. Czy pani ma jakieś normalne stroje, czy wszystkie takie w kapeluszach? O! Dobra.
Gapena!
Aj, kurczę, zdenerwowała się nam Monisia. Dobra, ale no nie jest zbyt ona urodziwą. No weź dołącz, Zojka! Nie jest ta Monika zbyt urodziwą simką, ale no...
No koleżanko, może być, nikt tutaj nie mówi od razu o romansie. Zapytaj o imię. Fajna ta interakcja jest, bo wiecie. Nikt od razu nie wie, jak ma druga osoba na imię, nie? Jak się z nią gada. Widzę, że ktoś tam sobie poszedł, dobra. Ta się teraz cieszy. Zoja, czy ty będziesz grała w te kręgle, czy nie bardzo? Patrz, świetne buty założone na stopach. Tu jest pani seniorka. Dobra, idzie Zoja, słuchajcie. Trzymamy kciuki za Zoję. Czy jej się uda, czy jej się nie uda. Ja oczywiście będę musiała porobić fotki, wy o tym doskonale wiecie. Bierz tą piłkę, kulę, bilę, co tam. Co tam chcesz? Zoja, o jaka tyś ładna dziewczyna, czarną kulę sobie wzięłaś, kulę. Nie wiem, jak to się, słuchajcie, fachowo nazywa. I'm sorry, ale nie wiem. Czekajcie, ja muszę tu zobaczyć, ile poleci. O, Zojka, no co ty? <laughs> No co ty, seryjnie? Ajajaj. Teraz Bartek będzie, czekajcie, Bartek. Dobra, Bartek, ominęło Bartka, <laughs> sorry. Bartek jest tam chyba zainteresowany, słuchajcie, bardziej rozmową z tą panią w miętowych włosach i w miętowych brwiach i z różem na policzkach, tylko nie wiem, czy ona nie jest właśnie tak, ona jest flirciarska i ona dlatego jest taka czerwona, wiecie? To przez tego moda. Czekaj, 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 myślisz, że jestem mądry? O kurde, nie! O, ty mendo bazarowa, nie gadam z tobą, nie gadaj z nią. Idź nie wiem coś, idź sobie znajdź inną koleżankę. Może rzeczywiście ta Monika jest lepszą partią dla ciebie. No, tak to jest, kurde, blaszka. Zapytaj o Barbara. Nie, rozmawiaj o przebywaniu na zewnątrz. A dobra, zapytaj ją tam. Ej, Harry, hopie, gdzieś ty polas, co? Czemu ty nie masz... A, bo ja ich tak do końca jeszcze, dobra. Ja ich tak, wiecie, nie przebrałam, ja im tylko chyba dawałam te stroje codzienne, z tego co pamiętam. O zainteresowaniach widzę, że już jest, słuchajcie, pograne. Już wszyscy sobie pograli, super, ekstra, bombastycznie, więc może przejdziemy się tutaj na ten festiwal, która to jest 20:42. Okej, chodźcie, pobawimy się. Czy my tutaj będziemy pić te cuda na kiju? Myślę, że nie, pieniądze nam nie są potrzebne. Czy wy jesteście głodni? Tobie jest zimno. No to weź się ubierz, dziecko drogie. Ty jesteś mało... A co tu jest? Ten sim uwielbia przebywać z innymi, liczy się z innymi. Ten sim stawia dobro innych ponad swoje, niezależnie od tego, jak się czuje. O, ale mógłbyś, kurczę, tobie brakuje zabawy, to dlaczego chodź może sobie tutaj potańcz? A Zoja sobie tutaj przyjdzie, chociaż właśnie ja bym chciała, żebyś tutaj te plakaty pozbierał, żebyś ty, nie ma tutaj, żebyś ty się tutaj troszeczkę tym pozajmował, a tak to tutaj za bardzo chyba nie ma co robić. Czy z tym panem można sobie jakieś selfie czy coś? Podobno pracuje... Boże, nie masz twarzy. Chodźcie tu, o. Wypróbuj razem. Tylko się ubierz, Zoja, proszę ja ciebie.
Wpadnij w histerię, Boże drogi. Przebrałaś się? Chyba tak. Tylko że jeszcze tego nie widać. A ten Harry, miałaś z nim pogadać. Ej, Zoja, przebrałaś się? Bo żeś tak się zakręciła, jakbyś się przebrała. Aczkolwiek nie widać, żebyś się przebrała. Zmień strój. Na zimno... No ma niby, dobra, zaraz nam się to pokaże. A Bartek? Bartek tańczy i jest śmierdziuszkiem. Super, Bartek, naprawdę. No, nie wyrwiesz tak nikogo na smrodek spod pachy, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. <laughs> Chociaż są różne upodobania. A to kto to? Dorosły. Jak masz na imię? Eddie. Eddie, Eddie. Dobra. Dziewczyny sobie tutaj widzę przyszły na fajkę wodną. Ej, tutaj też rośnie zabawa, więc w sumie... Boże, nic nie widzę. Więc on też by w sumie tutaj mógł przyjść. Usiądź i wypróbuj sobie. Byle nie podchodź do nas za blisko, bo śmierdzioszkasz. Gdzie jest ten Harry? Harry... Tu jest, kupuję żarcie. Chodź no tutaj. Tylko że kurde blaszka, no. Znaczy wiecie, my i tak poznamy na studiach kogoś, z kim zajdziemy w ciążę, jeżeli czytaliście zasady pokolenia. Narzekaj na problemy. Więc wiecie, no nie musimy się tutaj tak skupiać. Może wiecie, tutaj akurat taki sentyment tak dopadł naszą Zoję, że on ma na imię tak jak nasz tatuś. Bo on też miał Harry, nie? Pokażcie. A, ty już go nawet nie pamiętasz. No super. Super jest. Fajna z ciebie córka, ci powiem, naprawdę. Ale czy to dlatego, że ja go odesłałam za światy? Ej, może to dlatego. A on jest normalnie na drzewie? Ej. Ej. A czemu tutaj nie ma ani naszego brata, ani nic? Ale widzicie, on też jest Harry. Czemu mi się te Simsy tak, kurde, coś długo wszystko się w nich ładuje? Ale dlaczego nie... Co? Nie wiem, słuchajcie, kochani, będę to musiała potem zobaczyć później, jak te Simsy trochę mi się ogarną. Ej, dobra, Bartek, bo ty śmierdzisz. Idź no do tego Harry'ego. No i co? Ona sobie chwilkę z nim pogada. Harry tutaj z Monią. No i będziemy wracać tak naprawdę do domku. I oni pójdą do szkoły znowu, co prawda mają nieodrobione lekcje. Zobaczcie, ta Penny jest ten, ma laskę ze sobą, <laughs> ale dumnie kroczy, zobaczcie z jaką gracją. No i dobra, ja myślę, słuchajcie, że przegramy sobie jeszcze jeden dzionek, gdzieś się wybierzemy. No i wrócę do Was, jak oni wrócą ze szkoły.
Okej, kochani, jesteśmy. Ja tutaj widzę, że są jakieś okropne robaki. Chciałam Wam pokazać, że dzieciaki ze szkoły przytargali, znaczy po drodze że ze szkoły zaszli sobie gdzieś tam na jakiś targ. No i przytargali choinkę, ponieważ zobaczcie, jutro jest zimowa fiesta. Także myślę, że dzisiaj sobie ją jeszcze ubierzemy. I tutaj Wam zapomniałam pokazać właśnie, że jest zdjęcie naszych mamusiek, naszej Zoe i Sabriny. Także no fajnie, że tutaj właśnie takie zdjęcie też udało nam się dorwać. Tak, Harry, nie, Bartek znowu zaprosił, słuchajcie, kogoś do domu po szkole, ale chyba jakiegoś chłopaka. Teraz zrobimy sobie tak, zapal lampkę, albo zrobimy tak, ozdób z, tylko że czekajcie, ja bym chciała, żeby Zoja się przybrała, bo ten strój jakieś plamy jej takie robi. Ja jej będę musiała, nie, nie śpi tu, ja jej będę musiała zmienić chyba ten strój, bo te spodnie chyba coś tam takiego dziwnego robią, także chodźcie tutaj, ty zmienisz sobie strój. Ja tutaj tak postawiłam, a widziałam, że są te rybaki. Myślę, że oni i tak, słuchajcie, nie dojdą do tych robaków ta pani. Ozdób z dekoracji. Zróbmy żółto-białe, bo ja nigdy nie robiłam tych żółto-białych. O, tego rangi zaprosił nasz Bartek, dobra. Także spoko. Wydaje mi się, że ta pani tam nie będzie mogła, chyba że ona jeszcze gdzieś indziej widzi te robaki, ale ja teraz muszę się, słuchajcie, skupić na tym, żeby zrobić im jakieś fajne foteczki może. Oczywiście, bo wiecie, pierwsze święta, w ogóle pierwsze święta bez mamusiek. Oni spędzą te święta sami. W kolejnym odcinku będziemy mieć właśnie, o Jezus Maria, będziemy mieć zimową fiestę, no i oni niestety, ale spędzą ją tylko we dwoje. Nie będziemy zapraszać nikogo więcej. Tak naprawdę, wiecie, nie mamy tutaj takich przyjaciół jeszcze od serca, żeby po prostu ich zaprosić, po prostu i po prostu, żeby ich zaprosić tutaj na taką, no, ważną wieczerzę, jakby nie było, więc spędzą oni ją sobie w dwójkę. Potem możemy zrobić na przykład jakiś szalony Sylwester, co nie? Ozdób z, możemy zrobić girlandę czerwono-złota wstążeczka z Bartkiem. Bartek, dokąd ty tam zmierzasz? Jeszcze chcę zobaczyć skrzynkę, bo znowu coś tam przyszło, więc może jest to akurat ta nasza pocztóweczka. Odrobimy sobie lekcję, no i będę kończyć ten odcinek. Też będzie chyba z takich dłuższych troszeczkę, ale słuchajcie, fajnie mi się tutaj gra. Zresztą chyba w każdej mojej serii fajnie mi się gra. Także nie, ty nie będziesz chodziła na ten cheerleading, ty masz za dużo na głowie, dom i w ogóle, a Bartek, ty capie, chodź, jakiego aniołka, weź tutaj pomóż. A jemu się chyba nie chce, słuchajcie, niech on sobie pogra na gitarze. Możesz tutaj potem z tym rangiem sobie piłkę pokopać. Mógłbyś się przebrać w ogóle. No a Zojka śmierdziocha, nie?
Będzie musiała się dziewczyna wykąpać. Potem możesz już sama ozdób tą choinkę. Ozdoba na czubek. Zrobimy sobie biało-złotą gwiazdkę i zrobimy sobie dywanik, biało-złote śnieżynki. Super. Nie drap, ty kocie mały. Weź wygłoś kazanie o drapaniu. Chodź, Bartek, musisz tutaj tego kota ogarnąć trochę. Czy to jedzonko tutaj nie śmierdzi? Nie, jeszcze nie śmierdzi. Także tak, ty możesz sobie w sumie może ten projekt dokończyć, pracuj rzetelnie. Chciałabym, żebyś sobie to dokończył, bo on ma tutaj właśnie w aspiracji, że ukończ dobrej jakości szkolny projekt. Także miło by było, jakby on to skończył. Nie odbieraj tego telefonu.
Amuki.
Hej, piękna, chcesz pójść dzisiaj? Nie, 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 Harry. Dzisiaj ubieramy sobie razem tutaj, czy razem. <laughs> Zoja sama. To jest lekką pomocą Bartka ubiera choinę. I tak, i pójdziesz sobie tutaj do... Kto to jest? Pan, nastolatek, jakiś Marcin. No dobra, chodź tutaj przywitaj. Czy tutaj się powprowadzali coś nowi simowie? Ja do tego budynku nie wprowadzałam nikogo. Rangi, ty capie niedojony, wyłaź z mojego pokoju. Idź sobie stąd w ogóle. Nie będziesz mi tu łaził po pokoju. Muszę zrobić im blokady na te komputery, powiem wam szczerze. Aha, no z Marcinem miałaś rozmawiać. Kurde, tu jest Marcin, a nie tam. Weź zabawne powitanie, zrób. Ty tutaj robisz. Jolanta Has chce przyjść do ciebie na chwilę. A dobra, przyjdź jak chcesz, dziewczyno. Nie będę ci bronił, chodź. No i dywanik, przyjdziesz sobie tutaj porozmawiać z Marcinem. No i zobaczcie, idealnie, 2 dni i przegrane. Zaproś ją do środka może. Poproś o pomoc przy projekcie, super. A Marcin se idzie se. Se idzie se. Weź pocztę. Ostatnio do twojego... No jak nie przyszła? Przecież miałam powiadomienie, że przyszła. Kurde, blaszka, ja zwariuję z nimi wszystkimi tutaj. Ty może odebrałeś? Nie. No jak? No było, że nie może dosięgnąć. No dobra, a chodźcie, zobaczymy jeszcze tutaj właśnie. Zoja w ogóle też ma ten projekt do zrobienia tak naprawdę społeczne. Znajdź, weź sobie jeszcze raz, znajdź tego przyjaciela i trzeba zapalić te lampki na choince. No zobaczcie, jaka ładna choineczka, co? Mój wpis pojawił się na forach, dobra. Bartek, pomaga Ci Jolanta. W ogóle fajne masz kontakty tutaj z Jolantą. Możesz tutaj z nią porozmawiać o aktualnej pogodzie na przykład. No i dobra, Zojka do kąpania, a ja już, kochani, będę kończyć ten odcinek.
W kolejnym właśnie zrobimy sobie tutaj Wigilię. Myślę, że gdzieś powsadzam, dodam im tutaj takie dekoracje świąteczne, ale nie jakoś bardzo dużo, gdzieś takie po prostu elementy malutkie, żeby było po prostu troszeczkę przyjemniej naszym simom. Tutaj mamy zimową fiestę, potem będzie właśnie Sylwester, no a oni tutaj później już w kolejnym tygodniu mają urodziny, więc będziemy się też wybierać naszą Zoją na studia. Dajcie znać, czy podoba Wam się właśnie mieszkanko tutaj takie troszeczkę udekorowane, troszeczkę bardziej wyposażone. Czy nie przesadziłam, możecie dać znać, ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że zostawiłam po prostu te wszystkie meble, które tutaj były, gdzieś tam jakieś nowe, po prostu oni sobie kupili. A czemu ty się nie wykąpałaś do końca? No i będziemy jeszcze właśnie też gotować na Wigilię. Dobra, a czekaj, a zaliczyło Ci się to tutaj? Tak, zaliczyło się. Zaliczyło się. Dobra, kochani, czyli kończę już odcinek. Słyszymy się za tydzień. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!